Hej, siemaneczko, cześć, z tej strony Gileon i dzisiaj w sklepie 11 luty. Mamy dzisiaj w sklepie Czekolamę za 500 fałdolców. Fajny kilofik. Kiedyś, jak były właśnie walentynki rok temu, dużo osób go wykorzystywało. No spoczko zbierak, podoba mi się. Łamacz serc, proszę bardzo. Za 1200 pan Lama. No <laughs> niezły skin bekowy dosyć. No taki sobie. Pajęczy rycerz za 2000, Arachne za 2000, Sieciołamacz za 800 fałdolców, Młode za 1200, Małpka z bananem, Ladako za 1500, Oszustka za 1200, fajny skinek, polecam, sam kupiłem i jest bardzo fajny. W sensie plecak trochę taki średni, ale sam skin fajny. Pełny przechył za 500 fałdolców. Opalizujący kilo za 800 fałdolców. Płynność za 500 fałdolców, za 500 fałdolców też fajna emotka. Wyjście z fochem za 200, też spoczko. No i oczywiście Harley Quinn. Tutaj ze swoim stylem. Pointa, Tuczek Harley. Tutaj oczywiście z AD, ze stylami. Taktyczny i dżunglowy. No i tutaj nadal jest, bo tutaj dochodzą i cały czas jest clash. Teraz doszła pani dziesiątka z walentynkowym stylem. I myślę, że do 14 te skiny będą, czyli do 14 będzie to można chyba skiny kupić, dlatego ja chyba sobie dziesiątkę kupię i będę sobie grał tym stylem, bo fajny jest. Bo na ten mi będzie stać. A, no i w ogóle nie ma kodu w sklepie, to trzeba wpisać ADIREKYTY. Polecam, fajny kod w sklepie, pokczam. Jak na razie nie ma mojego, ten wpisuję. No i generalnie to by było na tyle z tego sklepu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapeczkę w górę, dzwoneczek. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wbijać na najnowsze odcinki, na najnowsze live'y. Być może dzisiaj albo jutro będzie live i to już z Craftcora, bo mówiłem, że będzie z Craftcora. Najprawdopodobniej będzie już chyba on dzisiaj. Dlatego jeśli ktoś chce, to zapraszam i to by było na tyle. Siemaneczko.